Czekaj, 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 idę zawołam ojca. Chodź na chwilę.
Co no?
Na chwilę tylko.
Idę film oglądać.
No nie bój się, no.
A co mam się bać?
Tam ziomek z minuty mówi, że tego chce z tą pogadać.
Dzień dobry, Zbyszku, kapralu Zbyszku.
Siema, siema. Ty ja czemu? O kurwa, jaki...
Mam rozkaz od majora Roszaka. Z jednostki budowy.
Jaki byk jestem.
No, no.
Jak?
Z jednostki budowy od majora Roszaka.
A, dziękuję.
Mam rozkaz.
Ty, on, on był moim dowódcą w budowie. Ten sum.
Był dowódcą?
Ej, ty, bo ty ogólnie nie wiesz, co się dzieje, nie? Ale po, pomachaj głową, bo on myśli, że ty jest, a ty podobny po prostu jest do ojca.
To on jest?
No patrz, no pomachaj mu ręką.
<laughs> No macham.
Siema, Zbyszek.
Siema, siema. Taki podobny jestem? <laughs>
Nie pamiętam, co się stało, jak nas sklonowali?
No nie pamiętam. A gdzie? Ty? To było na, to było na poligonie na tym, na Konotopie.
Nie.
A gdzie to było?
Na budowie.
A no, a, a ty! To było, y, kurwa, w tej betoniarce.
Słuchaj, yy, mam, mam,
Co, co, co ciebie tam włożyli razem? No, no, pamiętam.
mam rozkaz od majora Roszaka.
Roszaka.
Tak, rozkaz.
Jaki?
Rezerwisto Szeloch.
I, słucham ciebie.
Masz rozkaz zgłosić się do jednostki budowy.
Tak?
Zakuty łbie, killer.
Jasne!
Oświadczam,
Że?
że upolowałeś gwiazdę. I upolowałeś gwiazdę.
Kogo? Gwiazdę?
No, z taśmociąga awansowałeś na świnię sztabową.
Aha. A, dobra! Dobra, wieprzu!
Słuchaj, zabierz żaby i skoczki. Zasobnik. Zabierz żużel z kolą do zasobnika.
No jasne.
Przed wyjazdem,
Słucham?
przed wyjazdem pizdę anioła i odpal wóz.
Tak? Jasne. Rozkaz.
Pancerz są z tobą.
Rozkaz, panie majorze. <laughs> Skończyłeś, panie majorze?
Tak jest.
A czemu, a czemu wygląda tak jak ty?
Dzięki. Dzięki, panie majorze.
Słyszysz?
Od, odmeldowuję się.
Spoko. Dobrze.
Powiedz mi, czemu on wygląda tak jak ty?
Bo to ja.
No ale nie, no on przecież żyje normalnie, macha. Weź pomachaj dwoma rękoma, on nie wierzy, pa. <laughs> Zobacz.
Czekaj.
Wiadomo, że to jest podkład, to nie ja.
Jaki podkład? No...
Tak.
No...
Taki, taki sam jak ja by był.
No tak, no zobacz.
Pierdolisz.
To jest ja, ja to ty, ty, ty ja.
Niech matka zobaczy.
No, jak to udowodnić? To to weź na przykład wstań na chwilę.
To ja czy on?
O, patrz. Widzisz?
Prawo, lewo.
No.
Zrób tak!
Słuchaj.
Zrób tak!
A tak?
Rezerwisto! Rezerwisto!
Słucham cię.
Zadam ci zagadkę teraz.
No.
Słuchaj.
Słucham.
Kierowca Fiata ma brata, a brat kierowcy Fiata nie ma brata.
Ta. No. No. Kierownica. Aha.
To jest kierowcą.
Chuj wie.
Słoń.
Kto?
Słoń.
A dostał pizdę na zakręcie. Ty. Adi, to jest mój kolega, tak?
No nie wiem, to jest, no nie wiem, wygląda tak jak...
Czy to ja jestem, nie widzisz, że ja jestem.
Jakie jaja? Przecież to jest prawda najprawdziwsza.
Weź, weź pokaż rękę do góry. Udaj Hitlera. A, to nie moje ruchy.
Heil Hitler. Nogę na głowę mogę założyć.
No załóż.
Zbyszek.
Słucham cię.
Ty nie ogarniasz w ogóle.
Ogarniam.
Nie ogarniasz.
To ty czy ja?
Ty nie ogarniasz.
Killer
No je, ty myślisz, że ja mam brata, nie?
No masz brata bliźniaka.
No ty, wa, ty, a kurwa ten głos, skąd, czekaj, czekaj, ja cię nie poznaję.
Nawet o tym nie wiedziałem.
Skąd ty jesteś? Mów, mów, patrz. Zobacz, bo ja normalnie, patrz, normalnie pół ludzi w Parsęcku mówi tak, patrz. Ale się, skurwiłem się, widziałeś? Zobacz.
O!
Ale patrz. Wsadź go mi, wsadź go mi pod pachę.
Zobacz.
O, widzisz?
Ja pierdolę.
No, ty, nie mogę jego głosu poznać. Ty, powiedz mi, kurwa, z kim ja napierdalam?
Ty w ogóle wiesz, co się dzieje dzisiaj? Zbyszek.
No? Ty, kichawa. Patrz, moje okulary, moje...
No przecież
Kociek,
A gdzie twój mundur?
mu, na mundurze chłop siedzi.
no, no widzę.
Gdzie twój mundur, Zbyszek?
No widzę, ja, ja go zostawiłem w, w Afganistanie, pamiętasz?
Nie.
No jak nie?
A łuskę jeszcze masz?
Mam w kieszeni, tutaj na tym były jeszcze te y, dwie gwiazdki. Czemu zerwałeś się?
Odpadły.
Same?
Tak.
Kurwa, chyba dostałeś rykoszetem. Ale gwiazdki odpadły, faktycznie.
Ja pierdolę.
I, i, co, i co mi jeszcze powiesz?
Co mam ci jeszcze powiedzieć?
No.
Co ty robisz w moim domu?
No właśnie. A co robisz w moim domu?
Ja to w swoim domu robię?
No.
No ja tu mieszkam.
No ja też.
Co ty robisz w moim domu?
A co ty robisz nad tym morzem?
Nad morzem?
No.
No na misji jestem teraz.
Kurwa, ty ja też. Pierdol, zobacz. Tam z tyłu uboty płyną, kurwa, a z boku jest Gdańsk, a tam jest Westerplatte. I tam już mogą przypierdolić, zobacz. Ten, ta kurwa płynie w Schleswig-Holstein. O! Tam widać z boku, patrz, płynie ta kurwa. Udaje w Gdańsku, że, to, że mają ćwiczenia. I zaraz zobaczysz.
No?
Weź tam zgłoś dowódcy, że będą kurwy atakować na Westerplatte.
Któremu dowódcy?
No jak któremu? A kto był, kto był, yy, co tu już zapomniałeś? A kto był?
No Roszak.
Kto?
Major Roszak.
Nie, mi chodzi na tej placówce. Kto był dowódcą? Już zapomniałeś?
A ty pamiętasz?
Ja pierdolę, będziesz mnie uczył? Starego komandosa? No kto był? Kto był dowódcą na placówce?
Na której placówce?
No kurwa, nawet...
Na Westerplatte?
No, no, no cicho!
O, tego to nie pamiętam.
Ja pierdolę. A ja wróciłem dopiero z kawy od niego. Ty, a może, może major Sucharski, co?
Suchodolski raczej.
Nie, Suchodolski, nie, Sucharski.
Suchodolski z Bombasów.
No, on tam ma placówkę w Przesiece.
No.
No, byłem tam akurat, gdzie ja byłem samochodem, tam piwo wypiłem z Suchodolskim. Ty, ale tam, to już, wiesz co, aż mi się szkoda. Czemu, czemu nie pomogłeś na Westerplatte? Wie, wiesz, ilu nas tam było? Kurwa, już nie pamiętasz.
szesnastu?
Ilu?
Nie, siedemnastu, siedemnastu.
Gdzie?
No na Westerplatte.
Siedemnastu?
No.
Oj, kurwa, ty już jesteś pijany.
Ja? Ja jeszcze nie wypiłem dzisiaj, nic.
Kurwa, nas tam było chyba sto osiemdziesięciu, czy jakoś tak, kurwa, nie pamiętam.
Westerplatte?
No, ja przeżyłem. Niestety. A już, już chyba zmarł ostatni, nie? Kolega z Westerplatte.
A w ogóle wiesz, co to jest Westerplatte, czy nie wiesz?
No, takie wzgórze.
Nie, to nie jest Monte Cassino.
No, ale na Westerplatte też jest wzgórze.
Gdzie?
No, na Westerplatte.
No ale gdzie? W którym miejscu?
Nad morzem.
Przecież nie ma, nie ma góry nad morzem.
Usypali ją.
<laughs> Chyba krety, kurwa. Albo rekiny te.
<laughs>
O ty, Adi. Czemu on piwa mi nie stawia?
Nie, no to teraz idziesz spać, już nie pijesz.
O. I już mnie sprowokował, muszę pić piwo. No.
No nie, teraz koniec już.
Ty, on naprawdę umie po... Ta. Łuk trzymać. Szulc, skąd ty jesteś?
No zgaduj, zgaduj, zgadula, w której ręce złota kula.
Nie wiem, głos jest podobny, kurwa, do, do helikoptera, kurwa.
Hmm.
Nie wiem.
No dobra, ojciec.
Jakaś kura mi tu gada, dziobie, owce i gu...
Wyginasz.
Owce i, owce i gumowce, chuj wie tam. Kto wygina? Ja? Ja stara, ja stara łajza zbudowana i o, o, patrz, jak ładnie wyglądam, czy nie?
Wyginasz, ja idę. Zajebiście.
Szulc, ładnie wyglądam?
Zajebiście.
Zrób tak jak ja, dam ci złoty czterdzieści. Ale się rozbierz.
Nie.
Czemu? Co?
Jak może chłop dla chłopa ma się rozbierać? No bez przesady.
Normalnie, to weź sobie włóż kalesony drewniane.
Ja.
No i piżamę. Drewnianą. Zobacz. Kocie, kocie, szambon. Ty, pa. Szulc, zaraz pęknę, zobacz. Ale se.
Ile?
Słucham?
Zbyszek, a co ty takie oczy masz dzisiaj wielkie?
Bo srać mi się chce. <laughs>
<laughs> Dobra, ojciec, wyginaj spać, bo ja teraz przejmuję stery.
A, a czemu się nie spytasz, czemu taki mam długi język?
Jak krowa?
Pytasz, spytasz się mnie, czemu mam taki duży język?
Czemu masz taki duży język, Zbyszek?
Bo jestem, kurwa, kameleonem. Pa, muchy łapię, pa. Już mam jedną.
Ojciec, wyginaj spać, bo ja teraz przechwytuję chwy...
Kocie, kocie, szambo. Włóż mi piosenkę tą murzyńską, polską.
Dobra, dawaj, ja będę śpiewał.
Widziałeś? Chciałem pros...
Dobranoc, dobranoc, Zbyszek.
Siema, siema!
Kiedy się spotkamy,
Mirek. Jasne. Cześć, Mirek.
to się napijemy i powspominamy dawne czasy.
No. Jasne, do miłego.
Zdrówka.
Nawzajem.
Dobra. Elo.
Dobranoc.
Siema.
Cześć! Co to za Kleopatra była?
Klampucha. No nie, Kleopatra.